Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak wspomniałem na wstępie, topnieje czas do Wielkanocy. Zwyczajem wielkopostnym tej niedzieli jest zasłonięcie krzyża na niecałe dwa tygodnie. Odsłonimy te krzyże uroczyście i uczcimy odpowiednio w Wielki Piątek. Do tego czasu nie powinniśmy oglądać na chwilę z pewnych względów wizerunku, nad którym się tak pochylamy i który się wpatrujemy w Wielkim Poście. Zaraz powiem dlaczego. Można też to uczynić w domu własnym. Ostatnio na zajęciach w przedszkolu przyniosłem krzyż, który ściągnąłem ze ściany naszej plebanii, taki duży, półmetrowy. Zaniosłem do przedszkola, przyniosłem odpowiednie jakieś chusteczki nawilżające i z dziećmi czyściliśmy ten krzyż, a potem opowiadałem im historię ukrzyżowania Jezusa. I poprosiłem, aby dzieci w domu poprosiły rodziców, aby ściągnąć krzyż i go odświeżyć. Niektórzy rodzice, jak mi potem mówili, zdziwieni byli takim zadaniem, czy coś im się nie pomyliło tam w przedszkolu. Ksiądz kazał ściągnąć ze ściany krzyż i go oczyścić, go umyć.
Ześwieć.
Tak. Ale nic nie pomyliły, tak rzeczywiście miało być. Ten wizerunek trzeba oczyścić, on jest bardzo ważny. Trzeba mu się przyjrzeć, trzeba go ucałować i trzeba nam się w Wielki Piątek, choć będzie to bardzo taki refleksyjny, nawet smutny dzień, trzeba nam się ucieszyć tym, co się na tym krzyżu stało. Ale by tak było w czasie świąt i nie daj Boże, żebyśmy po świętach ten banał, bzdurę powtórzyli, bo tak tylko mówią ludzie, którzy nie cieszą się ze zbawienia. Święta, święta i po świętach. Wymażmy to ze swojego słownika, bo to jest niezrozumienie i świadectwo, że nie przeżyliśmy świąt, że nie był to wspaniały czas.
Więc zasłaniamy po to, aby ten wizerunek potem oczyścić, uczcić i żeby teraz zatrzymać się w tych ostatnich dniach nad czymś innym, co pomoże nam rzeczywiście ucieszyć się z tego zbawienia, które przyniósł nam Chrystus, które dokonało się na krzyżu i w pustym grobie, który zmartwychwstał Zbawiciel opuścił. Mówi o tym dzisiejsze pierwsze czytanie z księgi proroka Jeremiasza, który w imieniu Boga, użyczając mu ust, mówi do ludzi. Nadchodzą dni, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem judzkim nowe przymierze. Nie przymierze takie, jakie zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z Egiptu. To moje przymierze złamali, zdeptali, zlekceważyli. Można by dodać, zdradzili. Mimo że byłem im władcą, mimo że ich prowadziłem bezpiecznie. I mówi Bóg, tamto przymierze było umową między mną, Bogiem, a ludźmi. Ale ludzie taką umowę złamali. Więc Bóg w swojej miłości postanowił jeszcze raz zawrzeć umowę. Powiedział, tym razem będzie to jeszcze doskonalsza umowa, przymierze, jakie zawrę z nimi, bo umieszczę swoje prawo, prawo miłości, prawo przykazań. Dziś powiemy prawo naturalne, takie, które człowiek jest w stanie rozpoznać już będąc dzieckiem. Umieszczę to prawo w głębi ich jestestwa, w samym środku człowieka. Nazywamy ten, ten środek sercem. To jest najgłębsze, najtajniejsze, najważniejsze miejsce, w którym dokonują się różnego rodzaju decyzje, bo w sercu człowiek je dokonuje. Wyboru zła i dobra, ukochania Boga, odrzucenia Go tam w środku. I dlatego dzisiaj w piątą niedzielę Wielkiego Postu Kościół śpiewa taką prośbę, modlitwę. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste. Stwórz na nowo. Pomóż mi to serce oczyścić, aby było czyste, bo ono mi jest niezmiernie potrzebne, bo świat produkujący różnego rodzaju śmieci, nie tylko te, które lądują na wysypisku, ale te śmieci, które zanieczyszczają ten właśnie mój środek, to sanktuarium, w którym, który Ty tak uwielbiasz się ze mną spotykać. Świat zanieczyszcza Obrazami, różnymi ideologiami, jakimś rozbudzaniem różnego rodzaju pragnień, miłości do materialnych spraw, umiłowania cielesnych, poszukiwania przyjemności, smaków i tak dalej, i tak dalej. Także przeciwnościami życiowymi świat zanieczyszcza, że ja zamiast myśleć o Bogu, zamiast w czystym sercu odczytywać wolę Bożą, spotykać się z Nim, to nie mam takiej możliwości. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste, to znaczy pomóż mi dbać o jego higienę. I Psalm pięćdziesiąty pierwszy mówi właśnie, dlaczego to serce czyste jest tak nam bardzo potrzebne. Stwórz, o mój Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Czy my kiedyś doświadczyliśmy, mieliśmy takie doświadczenie, że jesteśmy mocni duchowo? I czy przyszła refleksja, skąd ja to mam? Bo nie ma takich pigułek ani podręczników, które nas tego nauczą. Człowiek w czystym sercu ma moc od Pana Boga, moc ducha, nie moc mięśni, tak jak Pudzianowski, który tam swojego przeciwnika w siedemdziesiąt dwie sekundy położył na deskach, bo kupa mięśni i siły, to nie o to chodzi, to my wiemy. Moc ducha może mieć nawet malutka, niepełnosprawna dziewczynka, która zadziwia środowisko wokół, choć jest niepełnosprawna i nie może chodzić bez wózka i pomocy innych, to zadziwia mocą duchową, którą ma od Boga, którą ma z tego, że dba o swoje wnętrze. Można powiedzieć, że to jest taka, jak z lektury, siłaczka, choć fizycznie słaba albo najsłabsza, to duchowo mocna. Bóg obiecuje, że ten, kto zadba o to sanktuarium, o to serce, kto będzie pielęgnował, stosował higienę, właśnie poprzez nawracanie, sakrament pokuty, rachunek sumienia codzienny, czytanie Pisma Świętego. Ten, kto będzie dbał o czystość serca, będzie miał moc ducha. Dalej. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia. Tylko człowiek z czystym sercem może się w pełni radować, cieszyć, w ogóle być człowiekiem szczęśliwym, pomimo różnego rodzaju okoliczności, które nie sprzyjają. I tu nie chodzi o uchachanie się i o jakiś głośny śmiech, ale chodzi o wewnętrzną radość.
Pokój serca, który znowu może mieć osoba słaba, czy nawet chora, czy przeżywająca problemy. Może mieć wewnętrzny pokój serca i radość z tego, że Chrystus mnie zbawił. Przecież my ciągle tutaj głosimy to, my kapłani, którzy mamy do tego misję i posłannictwo przez biskupa, żeby o tym mówić. Bóg chce, abyś Go poznał i Bóg chce Twojego zbawienia i zrobił wszystko w tym kierunku. Czy to dla Ciebie coś znaczy? Czy Ty masz radość z tego zbawienia, które dokonało się na krzyżu? Bo jeśli nie masz, to nie oznacza, że jeszcze tego nie możesz mieć. Kochani, ja spotkałem takie osoby, no nawet wiele, które no autentycznie cieszyły się jak małe dzieci, gdy dostaną nową zabawkę, czy chłopiec, który dostał nowy zestaw Lego. Cieszyły się w, w dniu, w wieczór Wigilię Paschalną. Po prostu miały ochotę skakać do góry z radości, śpiewać i nie wychodzić z kościoła. To ludzie o czystym sercu, którzy o to zadbali w całym Wielkim Poście. Czy nie ma w nas takiego pragnienia, aby w tym świecie, dotkniętym epidemią i w moim życiu, które dotykają różne sprawy, kłopoty, rozterki mam, czy nie potrzebuję dzisiaj także zaśpiewać w sercu Bogu: stwórz, o mój Boże, na nowo serce czyste. Odnów we mnie moc ducha i przywróć mi radość z Twojego zbawienia, które dokonało się na krzyżu. Amen.
Zapłać.